Już?
Tak, już.
Mówiłem ci, że w moim towarzystwie nic ci nie grozi. Jestem profesjonalistą.
Zimno mi.
Naprawdę? A, poczekaj. O, tak. A mnie się wydaje, że jest tutaj całkiem ciepło.
Zimno mi. Czy dałoby się tu jakoś dogrzać?
Nie wiem. Ale wiesz co? Mamy tutaj taki składzik. Może tam znajdę jakąś farelkę. Hm? Poczekaj chwilę, to potrwa tylko minutę, okej? Już mam!